No i ładnie na oczko ładnie. Pan dwa, pan dwa debile.
Nie wiem, czy nie będzie prześwietlać. Cześć Mateusz.
Siema.
Co tam filmujesz?
A, takie tam w mieście.
Eee, będziemy opowiadać o MacBookach. O MacBookach Pro. O tym, dlaczego, ee, dlaczego w ogóle przesiadłem się z tego e, komputera z Windowsem. Eee, kto mnie do tego namówił?
Nie wiem.
Idziemy, idziemy przez Warszawę. Będziemy trochę robić zdjęć, trochę filmować. Eee, mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Pewnie gdybym mógł, to bym się przesiadł dużo wcześniej. Gdybym wiedział to wszystko, co wiem teraz, to też bym się przesiadł wcześniej. Gdyby był trochę tańszy, to bym się przesiadł wcześniej. I gdyby nie to, że Adobe wprowadziło tyle narzędzi z A I potrzebujących dobrego sprzętu, aby płynnie pracować, to bym się przesiadł później. szesnaście trzydzieści pięć jakbym wziął?
Tak, zdecydowanie, ale skręciłbym to na dwadzieścia do dwudziestu czterech, żeby nie mieć takiego nosa dużego. O.
Spróbujemy, spróbujemy. Ciekawe, czy się głos nagrywa.
A nie wiem. Halo, halo Mietku, halo, halo Janku, słyszymy cię, słyszymy cię.
Mateusz, powiedz mi, e, jakiego komputera używasz?
Eee, takiego z jabłka nagryzione. Tak, tak. Ma, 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 MacBook. O, MacBook.
MacBooka, MacBooka używa. Namawiał mnie przez rok czasu. Namawiał, namawiał i namówił.
Teraz jeszcze trzeba go namówić na iPhone'a.
Nigdy! My tu gadu gadu, a tam... Dzisiaj powiem wam o Rosettę, Android, Files Transfer, pluginach, licencjach i o tym, czy rozmiar laptopa, na którym pracujecie, ma znaczenie.
O czymś takim jak Rosettę dowiedziałem się, chcąc zainstalować sobie różnego rodzaju aplikacje lub pluginy intelowe. Po skontaktowaniu się z supportem technicznym właściciela jednej z aplikacji wytłumaczono mi, jak to ściągnąć, jak zainstalować. Możecie to zrobić podczas uruchamiania takiej aplikacji lub wpisując odpowiednie kody w komputerze. Film można znaleźć na YouTubie, no ale bez tego niestety niektóre aplikacje czy pluginy tak zwane intelowe nie będą działały na Macu, mimo tego, że do tej pory świetnie sobie radziły na Windowsie. Jeżeli korzystacie z Maca jakiegokolwiek i jednocześnie z telefonu z Androidem, niestety będziecie zmuszeni do zainstalowania Android Files Transfer. W moim przypadku zaznaczam, że dopiero zacząłem z tym pracować i nie wiem, czy zainstalowałem wszystko ok, czy przypadkiem nie potrzebuję jeszcze jakiegoś dodatkowego oprogramowania, ale w moim przypadku uciążliwe jest to, że mogę przerzucać pliki z Androida na Maca i odwrotnie tylko wtedy, kiedy telefon podłączę podczas uruchamiania komputera. Jeżeli korzystaliście do tej pory na komputerze z Windowsem z oprogramowania Adobe czy z DaVinci Resolve i mieliście jednocześnie poinstalowane jakiegoś rodzaju pluginy do tych programów, niestety nie wszystkie działają zarówno na Windowsie, jak i na Macu. Nawet chyba mogę powiedzieć, że prawie żaden nie działa jednocześnie i tu, i tu. Część z nich możecie otrzymać od właścicieli czy od firm, od których kupiliście te pluginy po kontakcie z supportem technicznym. Bardzo szybko i sprawnie wiele pluginów w wersji na Maca otrzymałem od właścicieli. Natomiast no niestety część z nich wymaga zakupienia ponownej licencji. Office. No niestety Office musicie kupić nowy. Za to czternastocalowy model MacBooka jest tak poręczny, lekki i łatwy w transportowaniu. Mieści się do dwudziestopięciolitrowego plecaka fotograficznego. A jeden tera dysk, w który jest wyposażony, pozwoli Wam na to, żebyście mogli pracować na projekcie bezpośrednio na komputerze bez konieczności podłączania jakiegokolwiek dysku zewnętrznego. E, oczywiście praca wtedy jest bardzo płynna, nie tracicie nic na jakości podczas retuszu, czy montażu, czy edycji Waszych zdjęć.